Bardzo często można usłyszeć od ludzi młodszych, starszych, że historia to jest coś nudnego. A historia zaczyna się robić ciekawa dopiero w momencie, kiedy spróbujemy się wczuć, jakoś bliżej przyjrzeć tym ludziom, którzy tak samo jak my dzisiaj żyli, funkcjonowali, uczyli się, pracowali lat temu 50, 100, 200, a może 1000. Jestem zdania, że dopiero próba wcielenia się w taką osobę, żołnierza sprzed chociażby 150-160 lat, może dać nam jakiekolwiek poczucie tego, jak mogło wyglądać życie w tamtych czasach. No bardzo dobrą drogą do takiego bliższego poznania, poznania w skali makro, może być rekonstrukcja historyczna. Zupełnie co innego to przeczytać o jakichś wydarzeniach, o tym, jak ci żołnierze w styczniu musieli uciekać do lasu, tam w tym lesie jakoś żyć, jakoś przetrwać, skądś pozyskać broń, pozyskać to umundurowanie, pozyskać prowiant. A co innego jest spróbować samemu założyć taki mundur, przejść ciężkim plecakiem kilka, może nawet kilkadziesiąt kilometrów, niosąc broń, nauczyć się obsługi tej broni i zobaczyć, jak to mogło wyglądać, na jakie problemy ten człowiek w tamtych czasach mógł natrafić i oczywiście mając tą świadomość, że my odgrywamy pewnego rodzaju teatr. To jest rola, z której w każdej chwili można wyjść, a ci ludzie nie mieli takiej możliwości, to było ich być albo nie być.